Co by było, gdybyś wyruszył w podróż do niezwykłych miejsc, przeżył wspaniałą przygodę i odkrył dla siebie coś wyjątkowego? Zachwycające miejsca, które sprawią, że poczujesz się wolny i zaczniesz patrzeć na świat zupełnie inaczej. Co by było, gdybyś znalazł się w miejscach, o których słyszałeś, ale nie miałeś okazji ich odwiedzić? W których poczujesz spokój, radość i chęć do działania. W miejscach, gdzie natura współgra z człowiekiem. Pozwala zwolnić tempo i dać sobie prawo do relaksu. A gdybyś przeniósł się do krainy niezapomnianych emocji i pozytywnej energii, które na długo pozostaną w pamięci. Co by było, gdybyś na co dzień mógł obcować z kulturą i sztuką, które kształtują wrażliwość i inspirują w codziennym życiu? Gdybyś zobaczył to, co zachwyca swoim pięknem i przypomina o sprawach w życiu najważniejszych. Co by było, gdybyś znalazł miejsce, w którym możesz być sobą? Gdzie czujesz się szczęśliwy i bezpieczny? Co by było, gdybyś mógł nazwać to miejsce domem? Co by było, gdybyś został tu na dłużej?